Dzień dobry, kochani. Dzisiaj pokażę Wam dom, w którym jeszcze mieszkam. A mówię jeszcze dlatego, że będziemy go sprzedawać i będziemy się przeprowadzać na wieś, ponieważ bardzo nam się spodobało mieszkać na łonie natury i chcemy po prostu jeszcze więcej. Więc wiecie, że nie mam w zwyczaju pokazywać miejsc, w którym mieszkam obecnie, no ale jest po prostu taka sytuacja, jaka jest. Jeszcze jednak chwilkę pomieszkamy, ponieważ dom, który kupiliśmy na wsi, jest do remontu, więc zobaczymy, jak to długo potrwa, ponieważ jest problem z pracownikami, nie ma ich po prostu. Zdaje mi się, że w Polsce jest dokładnie to samo, zresztą może wszędzie nawet jest to samo, więc może to potrwać nawet rok, no ale już go sprzedajemy, ponieważ sprzedać duży dom nie jest prostą sprawą. Także kochani, już odwracam kamerę i już Wam pokazuję. Proszę bardzo, tutaj jest wejście, wjazd do garażu, który później Wam pokażę. No i tutaj mamy takie dwie budki z ogródkiem, który uprawiam. Fajne jest to, że w Alicante można uprawiać taki ogródek praktycznie cały rok, ponieważ dopisuje pogoda. Właściwie to w styczniu, styczeń, luty nie da rady, no bo jest faktycznie zimno. No i tutaj mamy drzewka owocowe. Ja powiem Wam, że nigdy nie rozumiem, jeżeli ktoś ma dom, mieszka właśnie, ma kawałek działki, dlaczego ma takie drzewa, jak na przykład o tutaj mam morwę, no to jeszcze okej, ale te drugie dwa drzewa są zupełnie niejadalne, więc ja nie wiem, po co mi takie drzewa niejadalne. Ja sobie zaprojektowałam ogród w taki sposób, żeby móc z niego korzystać jak najlepiej, nie tylko wylegując się tutaj, ale również właśnie jedząc. Więc mam tak, dwa migdałowce, one muszą iść w parze, ponieważ nawzajem się zapylają. Tutaj mamy, kochani, cytrynowca, który już był, to było jedyne drzewo, które już tutaj było, dlatego jest dużo większe niż reszta. Wprowadziliśmy się 2 lata temu, więc niestety nie było czasu, żeby te drzewa za dużo urosły. O, popatrzcie, zaraz będą nowe cytryny, już są kwiatki. Jeszcze trochę zostało z poprzedniego wysypu. Zostawiłam te zielone, resztę zebrałam. No i pod drzewkami też jest miejsce, więc popatrzcie, tutaj na przykład mam pietruszkę, tutaj mam żyworódki, a tutaj jest granat. Granat jeszcze malutki, ale rośnie. Tutaj będą rosnąć pomarańcze. Na razie nic z tego, jeszcze drzewko jest za małe. Tutaj mamy, kochani, liść laurowy, który chorował ostatnio, więc musiałam go niestety ściąć. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie, bo widzę, że znowu jakieś czarne listki mu wychodzą. Tutaj mamy kumkwat. Kumkwat to jest taka chińska, malutka pomarańcza. O, tutaj widać, jaka ona jest malutka. I to jest jedyny cytrus, który można jeść razem ze skórką. A tutaj sobie posadziłam teraz czosnki. No i mamy nispero. Nispero, typowy owoc tutaj rosnący w Alicante. Bardzo dużo będzie owoców. Już w tamtym roku było dużo, a w końcu przecież popatrzcie, to drzewko jest bardzo malutkie jeszcze, także bardzo, bardzo fajnie. Będzie co jeść, babcia się będzie cieszyć.
Tutaj mamy taki domek gospodarczy na narzędzia, maszynę do basenu. No i tutaj basen. Niestety jest trochę brudno, są liście, bo był wiatr. No jest listopad, tak, więc jest jak jest. Palemki, proszę bardzo. I tutaj mamy takie kwiatki, które, kochani, jak puszczają, znaczy to nie kwiatki, przepraszam, mamy roślinki, które jak puszczają kwiatki, to wygląda to przepięknie. Kwiatki są biało-czerwone, jak flaga Polski, więc <laughs> super. No i te kwiatki rosną nawet na 3-4 metry, więc taki był zamysł, żeby te tuje, które są z tyłu i nie dochodzi do nich słońca i ich już się nie da rady, nie będą w lepszym stanie, więc taki był zamysł, żeby poczekać, aż te adelfy po prostu urosną. Adelfa po hiszpańsku, nie wiem jak po polsku się nazywa. To samo tutaj. Też zrobiliśmy taki płot, jest bambus, no i te, to też nie wiem jak to się nazywa po polsku, esterlicja się nazywa po hiszpańsku, to też rośnie duże, no ale niestety no w 2 lata no cudów nie będzie. Płotek też jest taki jaki jest, <laughs> jeszcze do tego jest nieskończony, po to, żeby moje dziecko tam przypadkiem nie szło się samo kąpać. No i tak to wygląda. Tutaj mamy też troszeczkę ziół, takich przede wszystkim pachnących rzeczy, żeby odstraszyć komary. Proszę bardzo. I tutaj to samo. No a tutaj znów mamy drzewka oliwne. Zresztą, jak mówiłam, było dużo wiatru i jeszcze troszkę oliwek mi spadło na ziemię. Popatrzcie, co tutaj się dzieje. O, a jakbyście chcieli takie oliwki zrobić, bo na przykład jesteście w Hiszpanii, możecie nawet sobie przecież wziąć surowe oliwki do domu, do Polski i zrobić. To jest taki filmik na moim kanale, jak to zrobić. To jest, kochani, takie miejsce, gdzie można wziąć książkę, wyspać się. No, cudo. Ja tutaj bardzo lubię być. Moje dziecko wtedy się bawi na piaseczku, a ja odpoczywam albo myślę o tym, co wam tutaj nagrać. No i tutaj też coś próbujemy posadzić. Mamy winorośl, mamy marakuję, mamy jaśminy z Madagaskaru, przepięknie pachnące, no ale już przekwitły. Ale to wszystko było zrobione bardzo niedawno, więc no jeszcze jest tego mało. Zobaczymy, czy urośnie i nam zapełni tą siatkę. Tutaj w nocy, później może wam, jak nie zapomnę, to zdjęcie wam zrobię. No teraz nie będzie widać, są takie żaróweczki małe. Bardzo jest przyjemnie. No i tutaj mamy grilla. Grilla, kochani, i piec. Piec do chleba, do baraniny, do pizzy. My próbowaliśmy robić baraninę, ale nam nie wyszło, bo się okazało, że trzeba bardzo dużo drewna, bardzo, bardzo wysoką temperaturę i 6 godzin to ma się tam grzać, więc <laughs> no nie udało się. Ale pizza, słuchajcie, wyszła wyśmienita. Tutaj mamy grilla.
Grill jest bardzo fajny, duży, naprawdę można zapraszać całe rodziny. No i fajne jest to, że można na przykład robić małe warzywa albo małe owoce morza, a obok można robić mięso czy jakieś większe warzywa. Grill został zaprojektowany przez mojego męża. Tutaj był wcześniej grill, ale on był dużo mniejszy. No i do tego jeszcze, o proszę bardzo, to jest taka korbka. Tą korbką można tą patelnię, nie wiem jak to się nazywa, patelnię do góry dać albo na dół, w zależności od tego, czy potrzebujemy większą temperaturę, czy mniejszą. No i jeszcze są takie systemy w całym domu, żeby wodę oszczędzać. No i na przykład woda z tej umywalki, o, tutaj jest taka rura i ta woda z umywalki wpłynie tam, żeby podlewać ogródek. No i tutaj mam kolejny ogródek, proszę bardzo, ten jest trochę zaniedbany, no bo tutaj nie ma dużo słońca, więc ten bardziej uprawiam w lecie, a w zimie raczej tamte z przodu. Ale coś tutaj rośnie, jakieś jeszcze buraki rosną, jakieś kapusty, no zobaczymy, co z tego będzie. Tutaj, kochani, mam zielnik. Zielnik i mam rozmaryn i mam oregano, proszę bardzo, oregano, szałwie. Niestety lawendy mi uschły. Posadzę nowe albo same wyjdą, bo to samo było w tamtym roku, może one po prostu tak mają, nie wiem. Mam tymianek, no wszystko jest, tak? No i proszę bardzo, jaśminy. Ja uwielbiam, uwielbiam zapach jaśminu, więc jak jestem w kuchni, o proszę bardzo, tutaj mam okno od kuchni, jak jestem w kuchni, to ten jaśmin tak pachnie, cudo, cudo. I tutaj, kochani, jest taki domek gospodarczy. Już wam pokazuję. O, proszę bardzo, tutaj mamy takie maszyny, których nie chcemy mieć w domu. Czyli na przykład takie maszyny, żeby zmiękczać wodę, albo żeby w ogóle mieć wodę ciepłą, albo żeby mieć ciepło w domu, bo tutaj w tym baniaku trzymamy olej opałowy, no i pralkę i tak dalej. Takie, wiecie, no takie rzeczy, które po prostu nie chcemy mieć w domu, żeby nie chcemy, żeby nam zajmowały miejsce. Więc dobra, zamykam. I tutaj pod tymi klapami jest wielki, wielki zbiornik, a właściwie dwa, bo woda się filtruje z jednego do drugiego. Woda z deszczu po prostu filtruje się, przechodzi tam i się zbiera. Więc mamy wodę po to, aby móc używać ją na przykład do podlewania ogrodu. Tak? Tutaj mamy, kochani, drzwi tylne, ale wróćmy na początek. Jeszcze Wam powiem tak, że działka ma 1100 metrów. Dom ma, teraz tak, inaczej powiem. Nie, jeszcze coś muszę wcześniej powiedzieć. W Hiszpanii jest tak, że jak się coś dobudowuje, często nawet kawałek domu, na przykład garaż, to się w ogóle nie prosi o pozwolenie. To nie jest tak, że można. Nie można. Powinno się prosić o to pozwolenie i powinno się to wpisywać do księgi wieczystej, ale nikt tego nie robi, bo to są pieniądze, prawda? Więc każdy chce zaoszczędzić. Często było tak, że szliśmy na przykład obejrzeć dom na kupno i się okazywało, że ale to trzeba wyburzyć, bo to nie jest zalegalizowane i się tam dowiedzieli, a my nie mieliśmy pozwolenia, a tam coś tam to nie spełnia warunków. Tutaj nie ma, tak. Wszystko jest zalegalizowane. Grill jest zalegalizowany, ten domek, który Wam właśnie pokazałam, wszystkie tarasy, wszystkie płytki, które są, to są wszystko zalegalizowane, więc no nie, prawie wszystko, bo na przykład to jest naturalny kamień tutaj na podłodze, tak? To jest naturalny kamień, który my położyliśmy. Wcześniej tutaj była trawa, więc nie chcieliśmy tyle trawy, bo jednak to jest bardzo dużo wody i dużo roboty, bo ją trzeba ścinać. Tego my nie zrobiliśmy. Reszta wszystko jest i więc takich metrów, nie wiem, jak to jest po polsku, tych metrów wybudowanych to jest 458, zdaje mi się, czy jakoś tak blisko, blisko 500 metrów, a samego domu jest około 300 metrów. Chociaż powiem Wam, że jak się go sprząta, to się wydaje, że jest 1500 metrów co najmniej w domu. No ale nie, mówią, że nie. Jest jasno napisane w papierach, że nie. No i już Wam pokazuję. Wracamy z powrotem. O, mamy taras. Taras jest spory, naprawdę, chociaż nie widać tego, ponieważ moje dziecko po prostu no, zabrało pół tarasu, zresztą pół domu też zabrało, zaraz Wam pokażę. Najmniejszy członek rodziny, a najwięcej miejsca zajmuje. Dziwna sprawa, nie? Duży stół, możecie sobie wyobrazić, jaki duży ten taras, bo stół na 10 osób, to też ma chyba z 2 metry. Tutaj proszę bardzo, też można fajnie się chilloutować. No i idziemy już do środka, tak? Zobaczycie, że dom jest bardzo jasny, właśnie ma takie wstawki wszędzie, tutaj na korytarzu też, żeby światło wpadało. Idziemy do salonu, proszę bardzo, jest kominek. Ja wiem, że w Alicante to może być dziwne, bo przecież tutaj nie jest tak zimno, ale jednak kominek robi swoje, naprawdę fajna sprawa. No i tutaj jest reszta salonu, kochani. Jak możecie zobaczyć, że jest dużo pilotów, bo wszystko jest elektryczne. Zasłony, te, nie zasłony, żaluzje są elektryczne. No oczywiście w każdym pokoju są takie wiatraczki. Jest bardzo dużo LEDów, można sobie jak kto lubi, ale no niestety teraz nie widać, tak? Mogę Wam tylko pokazać, gdzie te LEDy są. Po prostu widzicie, tutaj pod telewizorem jest jeden LED. Tutaj są LEDy, tutaj też jest LED, można podświetlić tą ścianę. Więc tak to wygląda. Grzejniczki wszędzie, także jest bardzo ciepło. Dom jest w ogóle bardzo dobrze zbudowany, ma grube mury, popatrzcie, grube mury. I bardzo dobrze trzyma ciepło i zimno. Patrzcie, super. No w Hiszpanii to jest niespotykane. Niestety tutaj raczej budownictwo jest średnie. Polskie jest dużo, dużo lepsze. Idziemy do kuchni. Proszę bardzo, kuchnia. O, no i tutaj mamy taki też system. Można, czerwony taki guzik się zapala. Czekajcie, już Wam pokazuję.
No więc, kochani, to jest taki przycisk, który oszczędza wodę, ponieważ zamiast czekać na zimną wodę z otwartym kurkiem, to po 5 minutach po prostu włączamy, otwieramy prysznic i woda wylatuje od razu ciepła. A ta zimna woda wpada z powrotem do bojlera, więc nic się nie traci. Także bardzo fajnie wymyślone. A jeszcze do tego w garażu był taki wielki baniak, też na wodę, która spływała z pryszniców. My żeśmy to wyrzucili, ale cała instalacja jest, więc trzeba tylko po prostu postawić z powrotem baniak i można podlewać ogród wodą po prostu spod prysznica. No wiadomo, że oczywiście ogórków nie, no ale myślę, że trawę jak najbardziej. Proszę bardzo, to jest w ogóle najfajniejsza część domu, widok na sąsiada, bo sąsiad jest naturystą. Chociaż chyba nas przyłapał, mnie i mamę, że tutaj podglądamy, bo ostatnio posadził takie wielkie drzewa, słuchajcie, i no, rzadko można cokolwiek zobaczyć, więc no niestety. Dobrze, to idziemy dalej. Proszę bardzo. Zobaczmy najpierw dół. Szafy takie wbudowane są praktycznie wszędzie, więc można nanosić wszystkiego i trzymać. Łazienka na parterze. Proszę bardzo, duży, przestronny prysznic. Tutaj jestem ja. Halo, dzień dobry. Prysznic, oj, matka psika chyba jest chora. Prysznic taki, gdzie, wiecie, najlepsze pomysły się przydarzają, bo woda leci na łeb, jakbyś pod deszczem stał. Tutaj mamy sypialnię, której nikt teraz nie używa. Sypialni jest sporo, więc <laughs> nie ma tyle domowników. Proszę bardzo, tutaj jest kolejny pokój mojego dziecka, jak widzicie, a tutaj moje dziecko śpi. Miejmy nadzieję, że się nie obudzi, zanim skończę. A tutaj jest biuro. I proszę bardzo, mama pracuje za mnie. Pracujesz za mnie ciężko?
Tak.
O, właśnie widzę.
Czytam bardzo interesujący romans kryminał.
A, piękna. <laughs> Dobrze, <laughs> bardzo fajnie. Także stąd czasami nagrywam wam filmy. O, czekaj, już się pochwalę się jeszcze dyplomem, a co tam, jak już jestem. Proszę bardzo, proszę bardzo, tak jest, dobra. To idę na górę, to pracuj, pracuj. No i dobrze, idziemy sobie na górę. Proszę bardzo, od czego by tutaj zacząć? A to może tu pójdziemy najpierw. O, proszę bardzo. Kolejny pokój mojego dziecka. Kolejny pokój mojego dziecka, jak widzicie, pół domu dla niego. Po prostu taki mały szkrab potrzebuje 150 metrów dla niego. Tutaj jest sypialnia mojej mamy. O, widzicie, skubana chyba wiedziała, że przyjdę, bo posprzątała. Przeważnie to tak nie jest. O nie, nie. No i pokażę wam szybko sypialnię drugiego dziecka. Już nie takiego dziecka, bo już prawie pełnoletni. O, a teraz jak weszłam tutaj, to sobie przypomniałam, że basen ma też LEDy kolorowe. Później spróbuję załączyć zdjęcie. Przypomniałam sobie, bo właśnie tutaj też są przy suficie kolorowe LEDy.
No i te dwa pokoje mają wyjście na taras, ale zaraz nie będziemy wchodzić przez te drzwi, zaraz pójdziemy przez inne. I te trzy sypialnie mają taką łazieneczkę, proszę bardzo, chociaż nikt z niej nie korzysta, bo prysznic na dole jest dużo większy, wygodniejszy, <laughs> więc wszyscy kąpią się na dole. I idziemy do głównej sypialni. Proszę bardzo, cyk, jesteśmy. Którą oczywiście też zajął mój maluch. Śpi z nami, łóżeczko stoi tak dla picu. No i tutaj, proszę bardzo, mamy balkon. No i tutaj mamy ten drugi balkon, tak? Widać basen. O, panele fotowoltaiczne, takie widoczki. No nie na morze, ale na zieleń i trochę na sąsiadów. O, tutaj przed chwilą byliśmy. Proszę bardzo. Co Wam jeszcze chciałam powiedzieć? To są takie panele duże, płyty właściwie porcelanowe. Bardzo fajny efekt dają. No i dobrze, idziemy dalej. O, tutaj, kochani, jest garderoba i trzymam wszystkie ciuchy, które mówię, że kiedyś jeszcze założę. No wiecie, jak to jest. No i łazienka. Łazienka, jedyna łazienka z wanną, której zresztą żeśmy nie remontowali, bo stwierdziliśmy, że fajnie jednak będzie mieć jedną wannę. No i zostało nam jedno piętro, także schodzimy na dół. Dobrze, i teraz mamy tak. Mamy tak, kochani, tutaj jest spiżarka. Wiecie, to jest taki pokój, o którym ja mówię, że posprzątam go niedługo, ale wszyscy wiemy, że to nigdy nie nastąpi. Chociaż nie wiem, teraz może nastąpi, no bo w końcu jak się wyprowadzimy, to trzeba będzie. No i to jest taki pokój, słuchajcie, z dużym potencjałem, którego ja nie wykorzystałam. <laughs> Jeżeli macie ochotę kupić dom, to może wy wykorzystacie. Tutaj, kochani, była winnica i na początku tak stwierdziliśmy, że niech tak zostanie. Ale później pomyśleliśmy, że w sumie jak kto tutaj będzie siedział, pił wino, jak jest taki ogród, więc stwierdziliśmy, że jednak może spa. Później się okazało, że żeby te wanny wielkie, te jacuzzi w ogóle przynieść, one są duże i ciężkie, więc trzeba było rozwalić pół domu, żeby ona w ogóle weszła przez drzwi. Także stwierdziliśmy, że jednak nie. No i później był plan zrobienia po prostu siłowni. No ale skoro będziemy się wyprowadzać, to pewnie też nic z tego. Także jak możecie zobaczyć, teraz to jest i winnica, i siłownia, i magazyn. Dobra, idziemy dalej.
Został, kochani, drugi salon. To jest salon, to miał być salon na lato, ponieważ on bardzo jest chłodny. No, ale tak się okazało, że to jest po prostu salon gier. Więc tutaj dzieciaki spędzają dużo czasu, no i tym samym nie przeszkadzają nam, jak sobie siedzimy i oglądamy film, tak? Albo sączymy winko i patrzymy się w rozpalony ogień w kominku. Proszę bardzo. Tutaj na przykład mieliśmy walkę o ten kawałek, ponieważ ja chciałam zostawić pusty kawałek po to, żeby robić na przykład jakiś tam aerobik czy zumbę. O, widzicie, jak widzicie, to jest naprzeciwko telewizora, a chłopaki chcieli bilard tutaj wstawić, stół bilardowy, więc <laughs> jak widzicie, ja wygrałam. No i właściwie to został tylko garaż. Proszę bardzo, dwa samochody stoją i jeszcze dwa spokojnie by weszły. Więc tak, kochani, koniec, nie ma więcej, wszystko widzieliście. No i jeszcze kilka informacji. Słuchajcie, to ten domek jest w San Vicente. To jest takie małe miasteczko, no może nie małe, bo chyba 69 tysięcy mieszkańców ma teraz. To jest miasto przylepione do Alicante. Dosłownie jest taki moment, że kończy się Alicante, zaczyna się San Vicente. I to jest miasto, w którym jest uniwersytet. Uniwersytet z Alicante. On się tak nazywał, La Universidad de Alicante, ale ten uniwersytet nie jest w Alicante, tylko jest właśnie w San Vicente. Dlatego to miasto jest drogie, po prostu, no wiadomo, wszystko wynajmuje się na pniu. Plaża jest 9 kilometrów stąd, więc można szybciutko na nią jechać. No i co jeszcze? Dom sprzedajemy za 900 tysięcy euro i jeśli chciałabyś wiedzieć, ile kosztuje utrzymanie takiego domu miesięcznie, to zapraszam do subskrypcji, bo właśnie o tym będzie mój kolejny film. I nie tylko o tym, będzie też o tym, ile kosztuje miesięcznie utrzymanie mieszkania na plaży luksusowego, które też pokazywałam na moim kanale, w którym mieszkaliśmy wcześniej. Więc jeżeli interesuje Cię taki temat, to proszę zostań. Dziękuję Ci bardzo za oglądanie i do następnego. Cześć!